Cześć Polacy! Welcome to English with Nick. W dzisiejszym filmiku opowiem Wam, kiedy tea nie znaczy herbata i kiedy will opisuje przeszłość. Jeśli o tym nie wiecie, to być może to będzie najważniejsza lekcja w Waszym życiu. W angielskim radiu jest program zatytułowany You'll have had your tea. Jego znaczenie jest dla Brytyjczyków oczywiste i bez problemu rozumiemy żart, który jest w nim zawarty. Mogę się jednak założyć, że większość z Was będzie mieć trudność z rozszyfrowaniem tego zdania. Zacznijmy od końca. Niczego nie wiecie z taką pewnością jak fakt, że tea to po angielsku herbata, prawda? Tylko że w tym zdaniu to słowo znaczy co innego. To obiad czy kolacja.
What?
Jeśli przeżyliście teraz szok, to być może następnego nie przeżyjecie. You'll have had to skrót od you will have had. Najtrudniejszy i najbardziej straszny czas wszechczasów. Prawda? No nie. Bo w tym zdaniu jest używany w czasie przeszłym. Nie wiedziałeś, że will może opisać przeszłość? Na moim kanale znajdziesz kilka filmów na ten temat. Teraz nie będę wdawał się w szczegóły, ale na końcu filmu dla zainteresowanych będzie do nich link. Subskrybuj proszę i oglądaj do woli. W tym momencie powiem tylko, że nie ma sensu mówić future perfect o czasowniku, który opisuje przeszłość. Proponuję do takich przykładów modal perfect czy premodal. Więc co to znaczy to zdanie? You will have had your tea znaczy na pewno już zjadłeś obiad. Ta audycja jest komedią, w której głównym bohaterem jest skąpy Szkot, który mówi to zdanie za każdym razem, kiedy przychodzi do niego gość, a on nie chce mu dać nic do jedzenia. Teraz powinniśmy zadać sobie pytanie, czy warto zapamiętać, że czasami you will have done znaczy na pewno zrobiłeś. Tak, powinniśmy. I powinniście ignorować wszystkie kursy, które nie wspominają o tym, bo właśnie w tym znaczeniu przeszłym ta struktura jest używana częściej niż w znaczeniu przyszłym. Jeśli nie jesteście przekonani, to obejrzyjcie na przykład mój film o Future Perfect. A jeśli jesteście bardzo ambitni, to polecam obejrzeć też cały kurs o czasownikach modalnych.